Witam. W dniu dzisiejszym zapoznam Was z praktyczną umiejętnością kopiowania zawartości ze stron internetowych. Strony internetowe charakteryzują się tym, że posiadają różnego rodzaju odnośniki, czyli tak zwane linki. Podczas kopiowania takich treści bardzo często dochodzi do sytuacji, że te linki również są kopiowane i przez dokumenty są traktowane jako linki. Teraz pokażę przykład takich linków. Skorzystam ze strony, która opisuje 10 różnych serwerów do zamieszczania stron internetowych. Widać wyraźnie, że jest to tekst. Taki tekst możemy sobie zaznaczyć. Dodatkowo, najeżdżając myszką nad pewne elementy, widzimy, że one zachowują się jak linki. Przykład, klikniemy sobie w jeden z linków. Jest przekierowanie. Aby uniknąć tego efektu, trzeba w odpowiedni sposób skopiować zawartość. Załóżmy, że skopiujemy sobie zawartość, tą, którą w tej chwili zaznaczyłem. Widać wyraźnie, że tutaj mamy dodatkowo jeszcze rysunek. W jaki sposób skopiować umiejętnie treści? Pokażę pierwszą metodę. Wystarczy, że skorzystamy z dowolnego edytora tekstu. Ja skorzystam w tym przypadku z Notepada++. Najpierw sobie skopiuję zawartość, którą zaznaczyłem, prawym klawiszem i kopiuj. Możemy również użyć skrótu klawiaturowego Ctrl-C. Zawartość została skopiowana i jest w pamięci komputera. W tej chwili skorzystam z Notepada++. Oczywiście używam edycja i wklej. Widać wyraźnie, że w tym przypadku skopiowana została zawartość tylko i wyłącznie tekstowa. Jest to jeden ze sposobów. Oczywiście zawartość takiego pliku możemy również zaznaczyć Ctrl-A i skopiować do innego dokumentu lub możemy taki dokument oczywiście również zapisać zgodnie z zasadami pliku, który chcemy utworzyć. Załóżmy, że jest to plik tekstowy info.txt. Upewniam się, że plik będzie zapisany na pulpicie i zapisuję go. W tym momencie zawartość tego pliku została zapisana. Jest to oczywiście plik tekstowy, co możemy sprawdzić, klikając prawym klawiszem i wybierając właściwości.
Drugi sposób, który umożliwia nam skuteczne skopiowanie zawartości z internetu do dokumentów, jest umiejętność skorzystania np. z edytora tekstu typu Word lub LibreOffice. Na pierwszym planie włączę sobie LibreOffice, otworzę dokument tekstowy i teraz proszę zobaczyć. Jeżeli ja zawartość pamięci komputera skopiuję w tej chwili, używając skrótu klawiaturowego Ctrl-V, to proszę zwrócić uwagę, kopiują się również i inne rzeczy oraz tekst ma wielkości niedostosowane do naszych potrzeb. Aby uniknąć właśnie takiego efektu, cofnę sobie Ctrl-Z. Aby uniknąć takiego efektu, muszę to skopiować w sposób umiejętny. Do tego celu stosujemy polecenie wklej specjalnie. Edycja, wklej specjalnie i wklej niesformatowany tekst. Proszę zwrócić uwagę, że tekst został skopiowany bez dodatkowych formatowań. Dodatkowo jeszcze tekst przyjął standardową wielkość i krój czcionki, który był używany w dokumencie. W tym przypadku było to Liberator Serif. Ctrl Z, cofnę sobie, wybiorę sobie inny rodzaj czcionki, na przykład Lucida Console i znowuż wkleję. Edycja, wklej specjalnie, wklej jako niesformatowany. Widać wyraźnie, że tym razem czcionka przyjęła krój, który wybraliśmy. Jest to bardzo przydatna i ważna umiejętność. Drugim z dokumentów, którym bardzo często wklejamy takie skopiowane zawartości z internetu, jest oczywiście Word. Word jest kombajnem, procesorem tekstu. Załóżmy, że również na takiej samej zasadzie jak w LibreOffice zostanie wklejony tekst, zostaje wklejona zawartość internetu. Jeżeli zrobię po prostu wklej Ctrl-V, to również widać, że cała zawartość ze strony internetowej została wklejona. Dodatkowo wszystkie czcionki, wszystkie tła, wszystkie rysunki również zostały przekopiowane. Nie chcemy tego, w związku z czym musimy znowuż zastosować wklej specjalnie. Ctrl Z cofam, używam wklej i również wklej specjalnie. Tutaj muszę wybrać tekst niesformatowany. Zatwierdzam OK. Proszę zwrócić uwagę, że również, tak jak w LibreOffice, tekst został skopiowany Przyjmując oczywiście format czcionki, która była ustawiona. Ja cofnę w tej chwili, Ctrl Z, wybiorę sobie inną czcionkę, załóżmy, że będzie to czcionka typu Arial Black i znowuż zrobię wklej specjalnie jako tekst niesformatowany. Widać wyraźnie, że tym razem kopiowana zawartość przyjęła czcionkę Arial Black. Ocencie sami, czy może Wam się to przydać. Dziękuję.